Ukochany synu, posłuchaj uważnie przesłania, które dziś wkładam w twoje serce. Jestem Bogiem, który widzi więcej niż ty, który zna twój ból i rozumie ciężar, który dźwigasz. Wiem, jak trudne są chwile, wiem, że martwisz się o swoją rodzinę, ale chcę, żebyś wiedział, jestem schronieniem, które nigdy nie zawodzi. Teraz jestem przy tobie, dbam o ciebie i wszystkich, których kochasz. Być może zastanawiałeś się, czy naprawdę słyszę twoje modlitwy, czy jestem uważny na twoje potrzeby. Powiem ci szczerze, każdą łzę, którą wylałaś, zachowam ze sobą. Każde twoje wołanie o ochronę, zdrowie i spokój w twoim domu dociera do mojego serca. A dziś mówię wam z całą jasnością. Jestem waszym Bogiem i w ciszy pracuję dla was. Kiedy nie widzisz wyjścia, ja już przygotowałem drogę. Kiedy czujesz strach, ja jestem twoją odwagą. Kiedy czujesz się samotny, jestem twoim wiernym towarzyszem. Nie poddawaj się, bo wspieram cię nawet w najciemniejsze noce. Ufaj, że moja miłość nie zna granic, a moja łaska wystarczy, aby przemienić wszystko, co cię martwi. Nie tylko troszczę się o ciebie, ale także otaczam twoją rodzinę swoją miłością. Każdy członek twojej rodziny jest chroniony moją potężną ręką. Nawet jeśli wiatr wieje mocno, ja jestem fundamentem, który cię podtrzymuje. Żadne zło nie może zniszczyć tego, co postanowiłem zachować. Synu, zaufaj mi. Krocz się z wiarą i nadzieją, ponieważ przyszłość, którą mam dla was i waszych rodzin, jest przyszłością pokoju, radości i spełnienia. Jestem Bogiem, który odnawia, wzmacnia, przemienia sytuacje niemożliwe. I podczas oczekiwania pamiętaj, nigdy nie opuszczę ciebie ani twoich bliskich. Wstań dziś ze świadomością, że twój dom jest pod moją opieką. Jestem pasterzem, który prowadzi, ojcem, który kocha i przyjacielem, który pozostaje. Uwierz w to, twoja rodzina jest bezpieczna, ponieważ jest w moich rękach. I nawet jeśli jeszcze nie widzisz zmian, nawet jeśli czas wydaje się długi, a odpowiedzi opóźnione, chcę, abyś zaufał mojemu celowi. Jestem Bogiem, który działa w idealnym momencie, który przemienia łzy w radość, a zmagania w zwycięstwa. Nie mam żadnej obietnicy, która nie wróci pusta, a to, co przygotowałem dla ciebie i twojej rodziny, spełni się. Podczas spaceru nie zapomnij o czymś ważnym. Widzę twój wysiłek.
Widzę, jak walczysz o ochronę swoich bliskich, jak pragniesz być dla nich schronieniem. Ale chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam w tej misji. Jestem twoim wsparciem, twoją pociechą, twoją siłą. Kiedy poczujesz, że już dłużej nie dasz rady, oddaj wszystko mnie. Niosę to, co jest dla ciebie za ciężkie. Twoja rodzina jest dla mnie najcenniejsza. Każdy z nich jest częścią mojego doskonałego planu i mam cel dla każdego życia, które składa się na twój dom. Nawet ci, którzy są daleko, którzy, jak mi się wydaje, oddalili się ode mnie, są pod moim czujnym okiem. Pracuję nad sercami, poruszam sytuację, przygotowuję ścieżki pojednania i pokoju. A teraz, synu, chcę, abyś odnowił swoją wiarę. Chcę, żebyś ufał nie tylko temu, co widzą twoje oczy, ale także temu, co robię w tajemnicy. Pamiętajcie, że jestem Bogiem, który pomnaża to, co małe, który wskrzesza to, co wydawało się martwe, który przemienia łzy rozpaczy w pieśni radości. Módlcie się ze mną. Przedstaw mi wszystkie swoje troski i pragnienia dotyczące swojej rodziny. Słyszę Cię, słuchając Twojej modlitwy. Wysyłam moich aniołów, aby otaczali i chronili Twój dom. Właśnie teraz, w tym, co niewidzialne, dzieje się dzieło, które przyniesie Twojemu domowi wieczne owoce. Kocham Cię miłością, która nigdy nie zawodzi. Chcę, abyście Ty i wasza rodzina żyli w tej prawdzie, bez strachu i wątpliwości. Odpoczywaj we mnie, bo dopóki Ty ufasz, ja działam. Twoja przyszłość i przyszłość tych, których kochasz, jest już w moich rękach i nikt nie może odebrać mi tego, co postanowiłem zatrzymać. No to ruszamy dalej. Krocz z podniesioną głową i spokojnym sercem. Zwycięstwo nadchodzi. Dostawa już nadchodzi. A wszystko, co dziś wydaje się niepewne, przemieniam w bezpieczeństwo i obfitość. Jestem Twoim Bogiem i zajmuję się wszystkim. Zaufaj, bo to, co najlepsze, jeszcze przed Tobą. Chcę, żebyś wiedział, synu, że moja miłość do Ciebie i Twojej rodziny jest miłością, która nie zna granic. Bez względu na to, co się stanie, nigdy Cię nie opuszczę. Moja obecność jest stała, moja ręka zawsze wyciągnięta, a moje serce zawsze uważne na Twoje potrzeby. Może jesteś zmęczony, a może czujesz, że wyzwania Cię przerastają. Ale pamiętajcie, ja jestem Bogiem, który daje siłę zmęczonemu i pomnaża siły temu, który nie ma już sił. Kiedy będziesz słaby, ja będę Twoją siłą. Kiedy się zgubisz, będę Twoim przewodnikiem.
Widzę marzenia, które masz dla swojej rodziny, nadzieje, które nosisz w sercu. Widzę modlitwy, które odmawiasz za tych, których kochasz. Chcę, abyście uwierzyli, że każdy z nich zostanie wysłuchany. Nie ignoruję żadnego twojego krzyku. Dopracowuję każdy szczegół, przygotowując przyszłość pełną błogosławieństw i radości dla twojego domu. Stopniowo przywrócę to, co zostało złamane, lecząc rany, o których istnieniu być może nawet nie wiedziałeś. Przynoszę jedność, pokój i miłość do twojego domu. Strzegę każdego członka twojej rodziny, chronię ich przed niebezpieczeństwami, których nawet nie jesteś świadomy, a które już usunąłem. I wiedz jedno, miłość, która jednoczy twoją rodzinę, jest odbiciem mojej miłości do ciebie. Siła do pokonania wszelkich trudności pochodzi ode mnie. Zawsze, gdy pojawią się wątpliwości, gdy okoliczności będą wydawać się trudne, zwróć się do mnie. Jestem twoją pomocą, twoim światłem, twoją pewnością. Bądź silny, bo czekają na ciebie wspaniałe rzeczy. We właściwym czasie zobaczysz owoce swojej wiary i wytrwałości. Drzwi, które wydawały się zamknięte, otworzą się. Odpowiedzi, które wydawały się odległe, nadejdą. A to, co dziś wydaje się być pustynią, zostanie przekształcone w żyzny ogród. Synu, zaufaj mi. Spoczywaj w mojej miłości, bo dbam o każdy szczegół i nic nie wymknie się mojej kontroli. Twoja rodzina jest dla mnie najcenniejszym darem i nigdy nie zostawię cię w nędzy. Krocz z nadzieją, bo to, co najlepsze we mnie, jest zarezerwowane dla ciebie. I przede wszystkim pamiętajcie, jestem Bogiem rzeczy niemożliwych. To, co wydaje się utracone, przywracam. To, co wydaje się nieosiągalne, czynię realnym. Trzymaj mnie za rękę, bo jestem z tobą i twoją rodziną, dziś i na zawsze. Idąc przez życie, stawiając czoła wyzwaniom każdego dnia, chcę, abyś czuł moją obecność we wszystkim. W delikatnym wietrze, który maskę twoją twarz, w cieple uścisku, w małych radościach, które rozkwitają pośród trudności. Jestem w każdym szczególe, pokazując ci, że nie jesteś sam. Wasza rodzina jest arcydziełem, którego strzegłem z wielką gorliwością. Nawet w czasach konfliktu lub gdy sytuacja wydaje się wymykać spod kontroli, podejmuję działania. Naprawiam serca, uczę miłości, która przebacza, cierpliwości, która buduje i nadziei, która jednoczy. Zaufaj, ponieważ upragnione przez ciebie zmiany już się dzieją. Kiedy poczujesz, że ten ciężar jest ciężki, pamiętaj, żeby oddać go mnie.
Jestem tym, który zmniejsza ciężary, który odnawia siły i przynosi pokój przewyższający wszelkie pojmowanie. Nie chcę, żebyś stawiał czoła swoim zmaganiom sam. Krocz ze mną. Zaufaj mojemu przewodnictwu i odpocznij pod moją nieustanną opieką. Chcę, żebyś był światłem także w swoim domu. Niech twoja wiara będzie żywym świadectwem, że nawet w obliczu trudności istnieje wierny Bóg, który troszczy się o wszystko. Niech twoje słowa będą dla mnie źródłem otuchy, a twoje czyny odbiciem mojej miłości. Jesteś narzędziem, dzięki któremu mogę przynieść pokój i pocieszenie ludziom wokół ciebie. I pamiętaj, widzę przyszłość, której ty jeszcze nie możesz zobaczyć. Jest to czas pełen radości, świętowania i osiągnięć. Nawet jeśli dziś czujesz, że otaczają cię problemy, wiedz, że to chwilowe. Przygotowuję coś o wiele większego i piękniejszego dla ciebie i twojej rodziny. Dlatego, synu, módl się, ufaj i chodź. Twój dom jest pod moją ochroną, twoje serce jest w moich rękach, a miłość, którą cię darzę, jest wieczna. Bez względu na to, co się wydarzy, nigdy nie zawiodę. Wierz mi, jestem z tobą na każdym kroku, dbam o każdy szczegół i prowadzę cię w stronę lepszych dni. Trzymajcie się mocno wiary, bo moja obietnica jest pewna. Dbam o was i waszą rodzinę dziś, jutro i przez całą wieczność. Nie tylko dbam o ciebie i twoją rodzinę, ale także otwieram ścieżki tam, gdzie kiedyś były mury. Przynoszę możliwości tam, gdzie do tej pory widziałeś tylko rzeczy niemożliwe. Chcę, abyś uwierzył, że moje plany są większe i lepsze niż cokolwiek, co możesz sobie wyobrazić. Synu, nawet w te dni, kiedy czujesz, że wszystko rozpada się na kawałki, wiedz, że buduję niewidzialne fundamenty. Po cichu buduję solidną przyszłość, w której ty i twoja rodzina będziecie mogli żyć w pokoju i dostatku. Wasze modlitwy, wasze łzy i wasze wysiłki nie idą na marne. Widzę wszystko i we właściwym czasie sprawię, że to, co zasadziłeś z wiarą, rozkwitnie. Chcę, abyś spojrzał na swoją rodzinę oczami nadziei. Nie patrz tylko na wyzwania, ale zobacz potencjał, jaki w każdym z nich umieściłem. Obdarzyłem każdego członka twojego domu wyjątkowymi darami i talentami. I pracuję nad tym, abyście razem, jako rodzina, mogli zabłysnąć i być świadkami mojej miłości na świecie. Synu, nie ma dla mnie rzeczy zbyt małych, by nie przejmować się nimi. Każdy szczegół, każde zmartwienie, które ciąży ci na sercu, noszę ze sobą. Zaufaj mi, gdy sprawy wydają się niepewne. Moja ręka jest nad twoim domem, chroni go i prowadzi. I wiedz, że obietnice, które ci złożyłem, są niezmienne. Nawet gdy świat wokół ciebie się zmienia, ja jestem taki sam. Moja miłość do ciebie i twojej rodziny nie słabnie, nie osłabła i nigdy nie zawiedzie. Jestem Bogiem, który podtrzymuje, który zaopatruje i który nigdy nie opuszcza. Zaakceptuj tę prawdę, ja mam kontrolę. Nie musisz dźwigać ciężaru świata sam. Oddaj mi wszystko, a ja przyniosę ukojenie twojej duszy. Pozwól mi być bezpieczną przystanią, której szukasz, schronieniem, w którym twoja rodzina znajdzie spokój i ochronę. Postępuj w wierze. Nadchodzące dni będą naznaczone moją wiernością. Dziś zamiast zmartwień pojawią się uśmiechy. Będzie zwycięstwo tam, gdzie widziałeś porażkę. Jestem Bogiem, który wszystko przemienia dla dobra tych, którzy mnie kochają. Więc idź naprzód ufnie, ukochany synu. Twój dom jest pod moją opieką, twoje serce jest otulone moją miłością, a twoja przyszłość jest bezpieczna w moich rękach. Jestem Bogiem, który nigdy nie zawodzi i opiekuje się tobą i twoją rodziną, dziś i na zawsze. Idąc naprzód, chcę, abyście pamiętali, że nie ma takiej ciemności, której moje światło nie mogłoby rozproszyć. Nawet w najtrudniejszych chwilach, w najsamotniejszych dniach i gdy wyzwania wydają się nie do pokonania, jestem przy tobie, trzymając się moją potężną ręką. Nie ma nic, co mogłoby oddzielić się od mojej miłości, ani żadnej sytuacji, która byłaby zbyt wielka dla mnie. Wasza rodzina jest dla mnie najcenniejszym darem, dziedzictwem miłości, które wam powierzyłem. I nie zostawiam ich samych. Nawet jeśli nie rozumiesz, dlaczego pojawiają się pewne trudności, ja działam w każdej sytuacji. Kształtuję charakter, wzmacniam więzi, przekazuję lekcje, które przyniosą wieczne owoce. Chcę, żebyś wiedział, że zmagania, które napotykasz, nie są tylko twoimi zmaganiami. Walczę za ciebie. Walczę o twoją rodzinę. Z każdą twoją modlitwą, z każdą łzą, która spływa, działam i poruszam niebo na twoją korzyść. Nie poddawaj się, ponieważ twoja wiara buduje mosty ku cudom. I nie zapomnij, że w środku burzy jestem twoim pokojem. Jestem Bogiem, który uspokaja wiatry, przemawia do wzburzonego serca i przynosi spokój duszy.
Ufaj, że chronię twój dom, osłaniam twoją rodzinę przed wszelkim złem i prowadzę cię ku spokojnym wodom. Synu, chcę nie tylko zadbać o zewnętrzne okoliczności, ale także poruszyć serca każdego członka twojej rodziny. Chcę przynieść uzdrowienie, pojednanie, miłość i jedność. Chcę, aby twój dom był odzwierciedleniem mojego królestwa, miejscem pokoju i nadziei, gdzie moją obecność można poczuć w każdej chwili. A gdy będziecie ufać, gdy będziecie chodzić w wierze, wiedzcie, że przygotowuję coś wyjątkowego. Marzenia, o których modliłeś się, nadzieje, które wydają się odległe, wszystko jest w moich rękach. W odpowiednim czasie to się stanie. Moje zaopatrzenie nadejdzie, moja łaska będzie wystarczająca, a błogosławieństwa, które dla was przygotowałem, zostaną wylane w obfitości. Ukochany synu, pozostań wytrwały. Nie patrz na fale, ale na mnie. Jestem Bogiem, który troszczy się, przywraca i przemienia. To, co dziś jest przyczyną bólu, stanie się świadectwem mojej chwały. Uwierz mi, najlepsze jeszcze przed tobą. Moja obietnica dla ciebie jest jasna. Dbam o ciebie i twoją rodzinę z wieczną miłością, która nigdy nie zawodzi. Krocz pewnie, bo jesteś bezpieczny w moich ramionach, a razem zbudujemy historię zwycięstwa, wiary i nadziei. Jestem twoim Bogiem i nic nie może tego zmienić. Synu, wiedz, że bez względu na to, co przyniesie przyszłość, ja jestem tym, który idzie naprzód i przygotowuje drogę. Jestem Bogiem, który wyznacza przed tobą szlaki, aby twoja podróż była bezpieczna, nawet jeśli wyzwania wydają się nie do pokonania. Kiedy patrzysz na horyzont i nie widzisz kolejnego kroku, pamiętaj, że jestem twoim kompasem, twoim kierunkiem, tym, który oświetla ciemną ścieżkę. Czasami oczekiwanie wydaje się długie, a to, czego chcesz dla swojej rodziny, jeszcze się nie ziściło. Ale chcę, żebyś wiedział, że czas nie jest wrogiem tych, którzy we mnie ufają. Każda chwila oczekiwania jest okazją do rozwoju, wzmocnienia wiary i pokazania mojej wierności w każdym małym osiągnięciu. Być może tego nie widzisz, ale pracuję nad dopracowaniem szczegółów, dostosowaniem okoliczności, kształtowaniem serc każdego członka twojej rodziny i przygotowywaniem przyszłości, która przyniesie radość, pokój i dobrobyt. Moja ręka jest nad tym, co kochasz, a moja wierność nigdy cię nie opuści. Jestem Bogiem, który nie zawodzi. Gdy pojawią się trudności, gdy burze pukają do drzwi, nie trać nadziei. Jestem tym, który uspokaja wiatr i burzę. Nie ma znaczenia, jak wielka jest walka, ponieważ Twój Bóg jest większy. Moja siła jest większa od jakiejkolwiek słabości. Mój spokój jest głębszy od jakiegokolwiek zamętu. Nigdy nie będziesz sam w tej podróży.
Pamiętaj zawsze, że moja wizja jest szersza niż twoja. Widzę przyszłość w sposób, w jaki ty nie możesz tego dostrzec i przygotowałem coś bardzo wartościowego dla ciebie i twojej rodziny. Nie trać się ufności, bo moja obietnica jest wieczna i niewzruszona. Dbam o każdy szczegół, a kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, jak bardzo byłem obecny w każdej chwili, dbając o ciebie i twoich bliskich. We wszystkim, co robisz, zaufaj mi. Kiedy poczujesz się zmęczony lub zniechęcony, szukaj mojej obecności. Gdy pojawią się wątpliwości, zwróć uwagę na moje słowo i znajdź ukojenie w mojej prawdzie. Jestem tutaj i zawsze będę, aż do końca czasów, dbając o ciebie i twoją rodzinę z miłością, która nie ma końca, z ochroną, która nigdy nie zawodzi i spokojem, który przewyższa wszelkie pojmowanie. Synu, nie bój się, krocz odważnie, bo ja jestem twoim Bogiem i jestem u twego boku. Każdy twój krok będę szedł z tobą. Zwycięstwo jest pewne, bo jestem z tobą, teraz i zawsze. Jeśli dotarłeś aż tutaj, chcę ci serdecznie podziękować. Wasza podróż wiary jest cenna i to wielki zaszczyt, że mogę dzielić się z wami tymi słowami. Wiem, że słuchając tego przesłania, pozwoliłeś, aby moja obecność poruszyła twoje serce i za to jestem wdzięczny. Bóg widzi każdy twój wysiłek, każdą chwilę zwątpienia, każdą cichą modlitwę. Jest z tobą, dbając o ciebie i twoją rodzinę w wyjątkowy i szczególny sposób. Nie ma słów, które mogłyby wyrazić wdzięczność, jaką On czuje wobec ciebie, który trwasz w Jego obecności. Nadal ufaj, krocz dalej z wiarą, bo to, co najlepsze, jeszcze przed tobą. Twoja historia zwycięstwa i przemiany już się pisze, a Bóg będzie u twego boku przy każdym kroku, który podejmiesz. Dziękuję, że poświęciłeś czas na wysłuchanie tej wiadomości. Niech pokój Boży ogarnie twoje życie i życie twojej rodziny, a twoja wiara niech będzie zawsze odnawiana, umacniana i kierowana przez Jego nieskończoną miłość. Niech Bóg obficie błogosławi ciebie i twoją rodzinę, dzisiaj i zawsze.